Zorganizował dziś, wydaje się, chyba najważniejszą debatę oświatową, ponieważ odbywa się jeszcze przed podjęciem ważnych decyzji przez Radę Miejską. Pani prezydent wraz z wiceprezydentem zaproponowała likwidację kilkunastu placówek oświatowych, w tym przedszkola, gimnazja, również szkoły zawodowe. Dziś zaprosiliśmy tutaj prezydenta, zaprosiliśmy tutaj radnych, aby porozmawiać, jakie skutki będą tego, gdzie te dzieci będą chodziły i dlaczego w ogóle ktoś podjął tę decyzję bez jakichkolwiek konsultacji wcześniejszych. Chcę powiedzieć i kładę nacisk na słowo konsultacje, bo to słowo było bardzo istotne przez ostatnie miesiące, a w ostatnich 2 tygodniach straciły na znaczeniu. Konsultacji nikt żadnych nie robił. Pan prezydent nie poczuł się do tego, aby spotkać się w jakiejkolwiek szkole, czy z dziećmi, czy z rodzicami, czy też z dyrekcją i wytłumaczyć, dlaczego to robi. Dzisiaj rano spotkaliśmy się z kolejnymi rodzicami, tym razem w gimnazjum na Retkini. Na Retkini, gdzie mieszka blisko 100 tysięcy ludzi. Cała północna część Retkini i cały Karolew zostanie bez gimnazjum. Nie wiemy, czy pan prezydent sobie zdaje z tego sprawę, czy też nie, ale na pewno podejmując tę decyzję w tej szkole nie odbył żadnego spotkania, bo ani rodzice, ani dyrekcja nie widziała pana prezydenta. I takich szkół jest dużo. Przed sekundą rodzice przynieśli 1500 podpisów. 1500 podpisów przeciwko likwidacji szkoły na ulicy Zakładowej, szkoły podstawowej numer 141, którą sami wybudowali. Na Widzewie, na Olechowie, gdzie jeszcze parę miesięcy temu jako wiceprezydent też decydowałem o tym, aby przeznaczyć kolejne tereny pod budownictwo mieszkaniowe. Dzisiaj to osiedle, które się dalej rozwija, będzie pozbawione szkoły podstawowej z ogromną historią. No i w końcu kuriozalna decyzja o likwidacji szkoły w Mileszkach, szkoły również, która została wybudowana na ziemi, ludzi, którzy oddali specjalnie pod budowę szkoły, ludzi, którzy wybudowali za własne pieniądze tą szkołę. Dzisiaj mówi się o tym, że ta szkoła ma być zlikwidowana. Jeszcze w zeszłym roku rozmawialiśmy z dyrekcją i z rodzicami. Byliśmy na spotkaniu, aby stworzyć tam zespół szkolno-przedszkolny, aby w tym budynku było zarówno przedszkole, jak i szkoła. Mało tego, Urząd Miasta zainwestował ponad 200 tysięcy w plac zabaw, taki, który byłby i dla przedszkolaków, i dla tych, którzy chodzą do szkoły podstawowej. Dzisiaj mówi się o likwidacji tej szkoły. Niezrozumiałe. I między innymi rodzice z ulicy Prausa, tam gdzie wczoraj byliśmy i rozmawialiśmy, mają naszym zdaniem mocne uzasadnienie, dla jakich podstaw powinna ta szkoła pozostać w tym miejscu. Pan prezydent Piątkowski mówi, że ta szkoła musi być zlikwidowana, ponieważ sanepid zamknął salę gimnastyczną. No to to jest paranoja, żeby zamykać szkołę, ponieważ brakuje pieniędzy na remont sali gimnastycznej. Tak nie powinno być.
Państwo, że na dzisiejszą debatę zaprosiliśmy wszystkich radnych Rady Miejskiej, wszystkich opcji. Poszły zaproszenie na przewodniczących rad, również zaprosiliśmy kuratora oświaty, przedstawicieli Wydziału Edukacji, oczywiście i osobę najważniejszą odpowiedzialną za łódzką oświatę, pana Krzysztofa Piątkowskiego, wiceprezydenta. Wczoraj wykonałam kilka telefonów, żeby dowiedzieć się, czy te osoby będą dzisiaj na spotkaniu. Więc informacje były wymijające, że dzisiaj przedstawiciele Wydziału Edukacji udzielają roboczych, że tak powiem, wywiadów osobom zainteresowanym o likwidacji szkół. To jest nieprawda, bo od godziny 9 rodzice byli w Wydziale Edukacji. Zresztą są dzisiaj, Państwo możecie zapytać na dzisiejszym spotkaniu. Pracownicy Wydziału Edukacji nie wiedzieli, że coś takiego ma miejsce. Także czekamy jeszcze, czekamy na przedstawicieli różnych ugrupowań politycznych, czekamy na pana kuratora, czekamy na prezydenta odpowiedzialnego za sprawę oświaty i myślę, że do nas dotrze. Chcemy rozmawiać, nie chcemy wprowadzać atmosfery strachu i atmosfery takiej niepewności. Chcemy usiąść do stołu i rozmawiać. Do tej pory nie było takiej sugestii, do tej pory nie było takiego zaproszenia.
Czekamy na konstruktywne decyzje, na rozmowy ze środowiskiem. Nie można stawiać się ponad działania społeczne, ponad to, co dzieje się w szkołach, ponad środowisko. Na to naszej zgody nie ma. Zapraszamy do debaty. Myślę, że tam padną argumenty, które przedstawią wiele argumentów za tym, że większość z tych szkół nie powinna być likwidowana.